Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning, czyli wasza poranna garść newsów, artykułów i ciekawostek, by umilić wam dzień. Właśnie mieliśmy okazję zobaczyć nowe intro. Zrobił je mój kolega Adam. Bardzo mu dziękuję za tę pomoc. Jest naprawdę wspaniałe, jest o wiele lepsze niż cokolwiek co ja bym w stanie zrobić. Mam nadzieję, że wam się podoba. Oczywiście przekażcie feedback na temat tego, co o tym sądzicie w komentarzach. Chętnie poczytam. Ale bez dalszego przeciągania, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać? Wpierw porozmawiamy sobie o równoległości w wykonywaniu testów, następnie o redesignie Facebooka, później o tym, jak można sprzedawać Agile i na samym zakończeniu o tym, jak możemy przerobić laptop na serwer. Ok, zaczynamy. Pierwszym tematem na dzisiaj jest właśnie równoległość w wykonywaniu testów. Jest to istotna rzecz, zwłaszcza jeśli chcemy, by nasze testy były szybkie. No niestety, zwłaszcza testy UI-owe trwają i trwają i trwają. I nie jest to za łatwy proces, żeby z tym sobie poradzić. Moja koleżanka Noemi nie tak dawno temu napisała bardzo fajny artykuł na ten temat, gdzie wchodzi w bardzo duże detale. Bardzo duże detale. Jest to artykuł ogólnie wysokopoziomowy, że on nie wchodzi w detale techniczne, ale w detale, jak się na to powinno patrzeć, żeby to wszystko działało pięknie. I moim zdaniem ona bardzo fajnie to opisuje na bardzo podstawowym poziomie, że inaczej, na bardzo przystępnym poziomie, więc jest to fajny punkt do zaczęcia, jeśli chcecie pomyśleć o tym, jak wprowadzić tę równoległość. Niestety nie jest to tania robota. Jest to robota, która wymaga zrozumienia paru więcej mechanizmów w waszych narzędziach, z których korzystacie i może to was trochę kosztować. Oczywiście, jeśli macie już dobrze rozwinięte umiejętności programistyczne, to pewna większość tych rzeczy przyjdzie wam łatwo, bo w programowaniu jednak asynchroniczność jest bardzo przydatna. No, ogólnie jest to fajny artykuł, fajnie temat przedstawia, więc zachęcam was do przeczytania. No i idziemy dalej. Facebook jest obecnie w trakcie przerabiania swojej strony. Z tego co rozumiem, w Ameryce już ona jest dostępna, nową wersję, przynajmniej jeśli dobrze zrozumiałem artykuł. Ja tych elementów, co oni pokazują, na moim koncie jeszcze nie widzę, więc podejrzewam, że to jest jeszcze ongoing rollout. Mają bardzo fajny, duży artykuł, gdzie wchodzą w bardzo duże detale, co tutaj się dzieje, dlaczego to zrobili, z przykładami kodu, przykładami obrazków. Jest to fajnie opisane, jest to bardzo detalicznie opisane, ale jest to też bardzo długi artykuł. Przyznam się szczerze, jest to chyba najdłuższy artykuł, którym obecnie prezentowałem w ramach ITea Morning. Jeśli nie doszliśmy do artykułów Cindy Sardohon, Copy Construct na Twitterze. Więc <laughs> chyba na obecną chwilę to jest najdłuższy artykuł. Oczywiście raz czy dwa pokazywałem książki i pokazywałem papiery naukowe, ale jeśli chodzi o czysty artykuł, to jest najdłuższy, jaki co się pojawił. Dlatego też znalazłem jego streszczoną wersję na dev. Tutaj pojawił się artykuł, który jest 9 rzeczy, które można się nauczyć z nowego stacka Facebooka. Jest to tak naprawdę, nazwijmy to, wyciągnięte notatki. Że to jest tak, jakbyśmy po prostu od kolegi z klasy pożyczyli notatki z lekcji, żeby sobie przepisać. Ale jest fajnie przemówiony ten temat i też autor dzieli się swoimi spostrzeżeniami, więc zachęcam, jeśli nie macie czasu przeczytać właściwego artykułu, do przeczytanie tego, a także nawet jak przeczytacie właściwy artykuł, warto zerknąć na to, bo mi to się bardzo przydaje czasami przegadać ten artykuł z kimś. Po części dlatego też to robię, żeby móc z wami przegadać te artykuły, bo jednak spojrzenie z drugiej perspektywy kogoś innego, jak na to patrzę, daje dużo, dużo ciekawego inputu. Więc też mam nadzieję, że się podzielicie ze mną, co z tego wyciągniecie. Może wywiąże się z tego jakaś tam ciekawa dyskusja. Idąc dalej, Agile. Agile jest fajne. Agile ma swoje różne formy, jest Scrum, z którym tak nie jestem super obecnie. Mam wrażenie, że coraz bardziej jest to trochę wynaturzenie Agile'a, ale może tylko moja opinia. Ale też mam wrażenie, że często jest problem z pracy z Agilem, z klientami, którzy, jeśli to nie jest firma produktowa, która korzysta z Agile'a w swoich procesach. I wpadł w moje ręce artykuł dzięki Oli, który właśnie opisuje, jak sprzedawać Agile klientom. To jest coś, z czym ja nie mam dużo do czynienia, ale też widzę po prostu te problemy komunikacyjne z klientami, którzy nie rozumieją Agile'a. I wydaje mi się, że tutaj autor bardzo fajnie opisywał, czego nie robić. Czyli że my tak naprawdę, i to nieważne, czy sprzedajemy Agile, czy cokolwiek, nie powinniśmy sprzedawać technologii, tylko powinniśmy sprzedawać korzyści. I tak samo wiele rzeczy jest takich, no niby oczywista oczywistość, ale jest to fajne podsumowanie tego wszystkiego. Że naprawdę warto się temu przyjrzeć, zwłaszcza jeśli jesteście w pozycji, gdzie już bierzecie udział w tych dyskusjach z klientami, to może być bardzo pomocna ściąga. No okej, dzisiejszy odcinek wygląda na trochę krótszy, więc na zakończenie taka fajna ciekawostka. Znowu na devie znalazłem ciekawy artykuł o tym, jak można przerobić swój stary laptop w serwer.
Ja jakiś czas temu sprzedałem mój stary laptop, więc niestety z tego nie skorzystam, ale chyba większość z nas miało marzenie, żeby zrobić sobie z jakiegoś naszego starej maszynki po prostu serwer, na którym możemy się pobawić. Niby w tej chwili jest wszystko w chmurze, ale nie ukrywajmy się szczerze, chmura kosztuje. Chmura kosztuje bardzo dużo, więc opcja posiadania jakiegoś małego własnego serwerka może też być ciekawa, chociaż nie będę ukrywał, koszty postawienia tego, czas potrzebny na postawienie tego to nie jest mały. Ten artykuł wchodzi to w bardzo, bardzo pięknie opisuje krok po kroku, jak to zrobić. Moim zdaniem nie wchodzi w często aż takie detale, więc jeśli nie korzystacie Linuxa na co dzień jak ja, to podejrzewam, że na część tych rzeczy się wyłożycie. Ja przynajmniej mam wrażenie, że jak ja będę to robił, gdy będę się czymś takim bawił, to się na części tych rzeczy wyłożę. Ale mimo wszystko jest to coś, co jak będę robił porządek w moich obecnych maszynach, to pewno spróbuję się tym pobawić. No, a wy? Jeśli swoje rzeczy gdzieś trzymacie, to trzymacie je u siebie lokalnie, wstawiacie, macie jakiś drugi komputer do stawiania, czy wszystko trzymacie w chmurze? Też jestem tego ciekaw. No i na dzisiaj to będzie wszystko. Dzisiejszy odcinek jest trochę krótszy. Nie możemy wszystkim mieć zawsze być długie. Powiedzcie mi, co sądzicie, zwłaszcza o redesignie Facebooka. Czy u was on już działa? Macie już do niego dostęp? Czy go widzicie? Mam nadzieję, że będzie to fajna rzecz. Jest fajnie zobaczyć, jak taka duża firma podjęła jednak ryzykowną decyzję dość poważnie zmienić tech stack. I nie jest to łatwa decyzja do zrobienia, więc mam nadzieję, że wyjdzie im to dobrze. No i to wszystko z mojej strony. Oczywiście zależy mi na tym, żebyście dzielili się ze mną swoim feedbackiem, lajkowali, napiszcie, co wszystkim sądzicie i oczywiście też zachęcam do subskrybowania. Też z tego, co rozumiem, żebyście widzieli powiadomienia o moich nowych nagraniach, powinniście wejść na mój kanał i kliknąć dzwonek oznaczający notyfikację. Tak, wiem, nie jest to przyjemna rzecz do zrobienia, ale podejrzewam, że większość z was, mimo że mam mnie w swoich kanałach, to podejrzewam, moje posty nie są dla was włączone, nie są widoczne za każdym razem, bo po prostu tego nie macie zaznaczone. Niestety, ja to widzę z rzeczami, które ja śledzę, że no nie dostaję tych informacji. No i to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem.